Cześć, z tej strony Klockowi Bracia. W dzisiejszym odcinku otwieramy Lego 75283. Dobra, więc zacznijmy już omawiać ten zestawik. Mamy tu oczywiście ładny jakby efekt klocków poukładanych białych. Tu jest ładny klon z oddziału Ahsoki. I w tym zestawie mamy tak, dwa droidy, Ahsokę i klona z oddziału Ahsoki i taki czołg. Z tyłu mamy tutaj oczywiście obrazki, wszystkie pokazane funkcje. Jest tu pokazane, że można obracać lufą, działkami coś ruszać i górę czołgu ruszać. I mamy jeszcze pokazane, że jest miejsce na pilota tutaj. Więc co? Otwierajmy. O. I ukazały nam się już trzy woreczki. W jednym widać już włosy Ahsoki oraz klona. Druga saszetka to najpewniej będzie czołg, a trzecia to dalsza część czołgu. I mamy dwie te duże części od czołgu. Trochę zakurzone, ale już, już nie. I jeszcze mamy naklejeczki. Więc co? Ja zabieram się do budowania i widzimy się za chwilę. Dobra, ja już zbudowałem, więc co? Zacznijmy omawiać. Zacznijmy od czołgu. Pierwsze, co nam się rzuca w oczy, to oczywiście góra, górna część. Mamy tutaj dużą lufę, która umie się ruszać razem z tą częścią. Mamy tutaj klapę, do której możemy wsadzić droida i droid może strzelać z czołgu. Mamy dwa boczne działka, tutaj i tutaj. I mamy bardzo dużą tutaj jakby mobilność, bo ten czołg może się ruszać tutaj, tutaj, ta klapa się może otwierać, więc wszystko prawie tu się otwiera. Tutaj jest klapa, do której kolejnego droida możemy schować i on sobie tutaj se siedzi i strzela.
I mamy jeszcze tutaj takie kliknięcie. I jak przechylimy tutaj wajchę do tyłu, to ten czołg strzela jeszcze tutaj. I jest to bardzo ładnie zrobione, bo wszędzie prawie ma wszędzie ma ładne detale. Tutaj zobaczcie, jak to jest idealnie zrobione. Wszystko tutaj płaściutkie. Tutaj bardzo pięknie to jest zrobione. Tutaj tu są jakieś anteny do porozumiewania pewnie. I tutaj jest jeszcze bardzo ciekawie zrobione. Właśnie na taki sposób to działa, że klocek się zamontowywało. Potem się go tym działkiem, jak widzicie, bo to jest jeden klocek, działkiem się to blokowało i to tak fajnie teraz wygląda. Tu mamy ładny detal, jakiś silnik, coś. Tu ładnie. Od dołu mamy oczywiście płaskie takie kółeczka. I przejdźmy do figurek. Zacznijmy od klona. To jest zwykły klon z 501 Legionu, tylko że ma taki super hełm. Zobaczcie, jak ładnie to jest wydrukowane. Jak dokładnie. Oczywiście zwykła twarz klona i ciałko i nóżki z klona 501 Legionu. Mamy Ahsokę Tano. Ona ma bardzo ładny tors. Ozdobiony tutaj złote, spodnie ładne. I ma dwa wyrazy twarzy, wkurzony i taki szczęśliwy. I zobaczcie, ten element jest taki jakby gumowy. To jest gumowe. I ostatnią figurką są dwa droidy. Bardzo ładnie wydrukowane główki mają. A to jest zwykły pomalowany torsik. Więc co, jeśli nie macie tego starego zestawu, no to ten zestaw się bardzo opłaca, bo zobaczcie, macie piękny czołg i super figurki. Więc co? To na tyle i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!